Hej! Czy pakujesz pierniczki w ozdobne pudełka, takie na przykład jak to? Jak myślisz, dlaczego warto dodatkowo zabezpieczyć takie pierniczki, które zapakujemy w pudełko w folię? Jestem Beata, witaj na moim kanale Słodki Decor i dzisiaj chciałabym bardzo poruszyć ten temat i opowiedzieć Ci o kilku aspektach, dzięki którym ja uważam, że dodatkowe pakowanie pierniczków pudełka jest po prostu bardzo ważne. Jestem ciekawa, co Ty o tym sądzisz. Jeżeli bardzo byś chciała, ja oczywiście byłabym bardzo ciekawa, to proszę napisz swoją opinię tutaj w komentarzu pod filmem. Będę bardzo wdzięczna, bo będę znała zdanie również innych osób na ten temat. Pierwszy walor, jaki wymienię, dla którego właśnie warto takie pierniczki dodatkowo pakować w woreczek foliowy, czyli jak są zapakowane w pudełko, to dodatkowo jeszcze umieszczone są w woreczku. Uważam, że taki bardzo ważny, wizualnie widoczny jest to walor estetyczny. Przede wszystkim estetyczny i higieniczny, można powiedzieć jednocześnie. Przede wszystkim osoba obdarowana bądź osoba kupująca ma pewność, że ten piernik nie był dotykany przez ileś osób. Teraz jest okres przedświąteczny i wyruszamy na różnego rodzaju kiermasze, jarmarki, na różnego rodzaju stragany, na których są takie pierniczki sprzedawane, ale także do piernikarni, do straganów, do sklepów, w których takie pierniczki się znajdują. I jak to w każdym sklepie, wiele osób bierze produkt do ręki, dotyka, ogląda, przekłada. I nawet jak on jest zapakowany w pudełeczko, to wiele osób ma ten odruch, że otwiera, wyciąga, sprawdza, zwłaszcza w sklepach, gdzie większość jest samoobsługowa, a na jarmarkach czasami jest tak, że stoisko mamy tak obłożone, że po prostu tak się dzieje. Ale często też jest tak, że przygotowujemy w swoich domach takie pierniki dla znajomych, dla rodziny, dla najbliższych, aby ich obdarować. I dodatkowo to naprawdę wygląda pięknie i estetycznie, a przede wszystkim daje znak, że nikt tutaj nie dotykał tego, oprócz osoby, która oczywiście ten piernik wykonała, no bo ktoś, kto pracuje przy tych piernikach, no to musi ich dotykać. Oczywiście robimy to w rękawiczkach. I ten walor jest bardzo ważny, dlatego że tak jakby wzbudza wielkie zaufanie, czy to w kliencie, czy to w osobie obdarowanej. Pokazuje też, że osoba, która to przygotowuje, jest w pełni świadoma i myśli o tej drugiej osobie obdarowanej, aby zabezpieczyć ten piernik maksymalnie jak się da. Kolejna rzecz, dlaczego to jest takie ważne, to jest zabezpieczenie przed różnego rodzaju zabrudzeniami. To jest piernik przede wszystkim. To jest lukier królewski, ma różne kolory, jest biały, czerwony, zielony, naprawdę kolorystyka jest przeróżna. I po pierwsze, dotykając lukier, mamy różnego rodzaju warunki. Raz jest chłodno, raz jest zimno, raz jest gorąco, raz jest bardzo wilgotno. Nasze ręce też również zachowują się bardzo, bardzo różnie. Więc dotykając, bardzo często mamy te ręce spocone, mamy je na przykład zatłuszczone albo mamy nasmarowane jakimś kremem, więc dotykając, przenosząc, wiadomo, że to ubrudzimy. Mamy czasami ręce pobrudzone po prostu w czymkolwiek. Sami czasami nie zauważymy tego, bo wystarczy, że gdzieś się dotkniemy podczas zakupów, czy wysiadając z samochodu na przykład i również to zabrudzenie później możemy przenieść. Tak samo osoba, która to robi, która to przygotowuje, pakując, również mamy do czynienia z barwnikami spożywczymi, które używamy. Barwniki spożywcze bardzo brudzą ręce. I czasami jest tak, że przy przenoszeniu z pudełka do pudełka bądź przy pakowaniu do pudełek również zabrudzimy sobie ręce i później zabrudzimy sobie ten piernik. Więc to jest taki kolejny walor. Poza tym mamy różnego rodzaju wypełnienia, jeśli chodzi o pudełeczka. Tutaj akurat jest taki papier bibułkowy, ale naprawdę tych wypełnień jest bardzo dużo. Ja osobiście bardzo lubię taki papier bardzo cięty, gnieciony specjalnie na maszynie, bardzo fajnie to wygląda, jest to bardzo estetyczne i jest też bardzo wygodne dla piernika, dlatego że bardzo amortyzuje. Ale piernik, czy to ciastko kruche, czy ciastko czekoladowe, bardzo szybko oddaje tłuszcz, czyli jak położymy go na kartce papieru, bądź na takiej bibułce, na ręczniku papierowym, czy na jakichkolwiek właśnie takich wiórach papierowych do dekoracji, to ten piernik jak poleży troszkę, to on oddaje ten tłuszcz. I co się wtedy dzieje, jak ten pierniczek nie jest zabezpieczony dodatkową folią? Całe tutaj, na przykład tak jak tutaj mamy ten papier ozdobny, po prostu się zatłuszcza, robi się jedna wielka plama. A przy takich kolorach intensywnych to nawet ten kolor się odbarwia. I czasami jest tak, że my szykujemy ten piernik i od razu wręczamy, więc wtedy nic się takiego nie zadzieje. Ale bardzo często jest tak, że my sobie przygotowujemy szybciej takie rzeczy, dlatego że pierniki mają długi okres przydatności do spożycia i możemy to sobie zrobić szybciej. Więc przygotowujemy sobie szybciej, a na przykład szykując się do jarmarków, do kiermaszy, albo szykując się na święta teraz, szykując dużą ofertę, musimy pewne rzeczy zrobić szybciej. Jak je zapakujemy, zostawimy, to zanim dojdzie do klienta, to wszystko będzie tutaj zatłuszczone i jest dużo duże prawdopodobieństwo, że również spód tego pudełka tutaj również wyjdzie tłuszcz. Więc to jest kolejny walor, dzięki któremu warto jest pakować taki piernik. I teraz przejdę do kolejnych rzeczy, które są bardzo ważne dla samego piernika i dla samego lukru. Pierwsza i chyba taka najważniejsza rzecz to jest wilgoć. Wilgoć jest okropna przede wszystkim dla piernika, a także dla lukru. Piernik bardzo szybko naciąga wilgoć, ponieważ ma taką strukturę ciasta. Jak piernik ma w sobie dużo wilgoci, on ją również oddaje i ta wilgoć przechodzi do lukru. I lukier po czasie zaczyna się kruszyć, ciasto jest w ogóle miękkie i lukier również się staje miękki, czasami zaczyna się już też krystalizować. To wszystko zależy od tego, jak długo leży i jak duża wilgotność jest w miejscu, gdzie leży. No i na przykład szykujemy sobie zamówienia, które wysyłamy i na przykład wysyłamy za granicę, prawda? Zapakujemy sobie wszystko w pudełka, nie wkładamy w folię, tylko w pudełeczka, wysyłamy, no ta paczka idzie tydzień, czasami idzie troszeczkę dłużej niż tydzień. No i mamy na przykład teraz, akurat mamy listopad, koniec listopada, początek, przepraszam, już jest grudzień, gdzie mamy bardzo niskie temperatury, jest duża wilgotność i nasza paczka ten cały tydzień jedzie w samochodzie na pace busa czy jakiejś ciężarówki w bardzo niskiej temperaturze. Co tam się dzieje? Przez papier w końcu przechodzi gdzieś tam ta wilgoć, dochodzi do naszego ciastka. Ciastko nam namięka i wystarczą jakieś naprawdę niewielkie uderzenia i ono może nam popękać. Może nam popękać ciastko, może nam popękać lukier, może wiele z nich się połamać. No i wtedy nie wiadomo na kogo zgonić, prawda? Bo będziemy wyszukiwać różnych powodów, dlaczego tak się mogło zdarzyć. A kurier przewracał, rzucał, a może podczas rozpakowywania. A tu wystarczy, że zbyt duża wilgotność zadziałała i tak się po prostu stanie. Dlatego tak ważne jest zapakowanie każdego pierniczka dodatkowo w folię, ponieważ to spowoduje, że ta wilgoć naprawdę w ten lukier i w to ciastko tak szybko nie wejdzie. Te woreczki naprawdę nie są drogie, bo przecież ja je też cały czas kupuję. Spokojnie je można wliczyć w koszt, oczywiście, że się je wlicza właśnie w koszt całego ciastka. Jeżeli robimy to dla znajomych, również to nie są naprawdę jakieś ogromne koszty, których nie możemy spełnić. Takie opakowania możemy kupić nie tylko po 100 sztuk, ale po 50, po 25, nawet po 15. Wystarczy, że poszukamy w takich dyskontach jak Kik, Action, czy coś właśnie Empik, Rossmann w podobie tego i znajdziemy takie woreczki, w które możemy sobie to spokojnie zapakować i po prostu my jesteśmy spokojni, wiemy, że w 100% wykonaliśmy swoją robotę i nic się z tym ciastkiem nie zadzieje. Kolejna rzecz jeszcze, o której chciałam powiedzieć, to taki woreczek znacznie bardziej wydłuża świeżość tego piernika, czyli tą chrupkość tego piernika, nie spowoduje, że on tak bardzo szybko nawilgnie i zmięknie. Bo na przykład, dając Ci przykład, teraz dużo osób zamawia pierniki do powieszenia na choinkę. Jeżeli my tego piernika nie zabezpieczymy, to o tej porze roku wystarczy, że on poleży czasami godzinę otwarty i on już jest wilgotny. Jak powiesimy na choinkę, to po prostu ten sznureczek przetnie nam to ciastko, dlatego że ono nawilgotnieje i pod wpływem ciężaru po prostu się przetnie. A jeśli chodzi o pierniki na choinkę, to one muszą być naprawdę twarde, mocne, żeby wytrzymały. Wiadomo, w domu mamy już ciepło, bo jest grudzień, mamy ogrzewanie, więc nic się z tym nie zadzieje, ale w drodze i w czasie, kiedy dotrze do tej osoby, mogą się różne rzeczy zadziać. Więc tutaj to zabezpieczenie też spowoduje, że utrzyma nam tą świeżość, tą twardość, to, że nam ten piernik nie zmięknie i docelowo po prostu nie wyląduje na podłodze. I jeszcze jedna bardzo ważna rzecz. <laughs> Jak widzicie, te wszystkie rzeczy naprawdę, biorąc je razem do kupy, one wszystkie są bardzo, bardzo ważne. Lubicie, jak wasze pierniki pachną przyprawami korzennymi, jak je otworzycie, wyciągniecie z pudełeczka i pachną cynamonem, imbirem, gałką muszkatałową, zielem angielskim. Czy kochacie to? Ja również. I uwierzcie mi, że takie pierniczki, które są zapakowane, przechowywane w woreczku i jak je wysyłamy, zanim dotrą do klienta i zanim klient je w końcu otworzy, bo czasami jest tak, że klient zamawia z wyprzedzeniem i dopiero będzie otwierał na przykład w święta, no to chciałby poczuć ten zapach. Jeżeli one nie są zapakowane, one szybciej wietrzeją, są po prostu narażone na działanie powietrza, które jest dookoła nas i one szybciej wietrzeją. Ale jeżeli go zapakujemy, zamkniemy, cudownie pachnie. Ten zapach utrzymuje się zdecydowanie dłużej. Także podsumowując całość mojej dzisiejszej wypowiedzi, uważam, że pakując pierniczki w pudełka ozdobne, czy to pojedyncze, czy to po więcej elementów, warto zamykać je dodatkowo w woreczkach tak żeby nie miały dostępu ani powietrza, ani wilgoci, ani innych obcych rąk, a czasami mogą się zadziać jeszcze gorsze rzeczy. Także mam nadzieję, że dzisiejszy film pomógł Ci, tym bardziej, że jesteśmy przed świętami i być może właśnie Ty również szykujesz takie pierniczki i być może nad tym się zastanawiałaś, jak je dobrze zapakować, żeby przetrwały do świąt, żeby wyglądały estetycznie, higienicznie, żeby były schludne, żeby były fajne, pachnące, twarde do powieszenia, bo jeżeli ktoś będzie chciał zjeść, to wystarczy, że je rozpakuje, zostawi, położy gdzieś na stole i one bardzo szybko zmiękną, bardzo szybko nawilgną. Więc jeżeli Ci się podobała ta moja dzisiejsza wypowiedź i przydała przede wszystkim, to podziel się ze mną w komentarzu, będzie mi bardzo, bardzo miło. A jeżeli interesuje Cię lukrowanie, chciałabyś się tego nauczyć, zapraszam na facebookową grupę Lukromaniaki, kreatywna grupa wsparcia, a także na fanpage na Facebooku Słodki Decor, gdzie co tydzień prowadzę live'y na temat lukrowania, pierniczenia, spotkania z różnymi lukrowymi gośćmi, a także czasami testuję różne produkty. Dziękuję Ci bardzo i do zobaczenia w kolejnych filmach.